Start. A kurde, po zębach dostałem.
Nie, on musi w tą stronę. On, on, on poleci. Trochę poszedł pan. O! Kurwa, żeby on nie był kurwa gdzieś tam w ziemi.
A ty żeś tam cały czas siedział? No oni nas zawsze...
Jedzie, jedzie, jedzie. Jest chujowo, bo kurwa ten kamień. Nie nagrywa jeszcze, kurwa! Dopiero jak poleci! Bo kurwa! Co oni chuja? Brecha by się przydała. Kurwa, dalej.
Dostał!
Mm, słyszałem. Myślałem, że ten... Myślałem, że zacznie, zacznie strzelać, kurwa. Było trochę akcji, kurwa. Że ja nagrywam, jak cię wyjebę i będę miał dokumentowane.
I, pa, ja i paluchem dostanę w oko. W okular.
Nie, nie zdejmuj okularów.
To powinien jakiś ląd zrobić.
Dobrze, że będę to obcinał później, nie?
A udziel, udzielił ci instruktażu jak to ten?
Już dymi?
Chuja dymi, kurwa.
Ale nie na trawę, nie? Tam weź na tym piachu.
Wiem.
Kurwa, to jest z takimi ładunkami wybuchowymi to jest...
Wow, kurwa. Ale czad. Weź Adrian, przebiegnij dla efektu, kurwa. Jasny chuj.
Helikopter w ogniu.
Ale wiecie, że to nikt nie zauważył, nie?
Na gr.
Rek.
Jest?
Na gr, no zero zero trzy.
Pokaż.
Uuu.
Chuja.
O!
Czekaj.
Jedna gemka potrafi, no.
Wiesz, spokojnie. No. Ach, kurwa, maty jak strzelić, kurwa. No jeszcze raz pociągnij.
Trafiłem się, to odbiło.
Kurwa, to myślałem, że tak rozkurwi całkiem.
No teraz. Pewnie, postójcie.
Drugi jeszcze, drugi ci zostało. Drugi magazynek. Ogień, kurwa. No i dobrze. Weź no serio. Nagrywam, serio. Nie, nagrywam cały czas.
No, jak będziesz spadał, to chociaż obóz zrób.
No.
Ej, Pierek, jakby co to kiwerę łap, nie?
I się uśmiechnij przede wszystkim.
Bo się...
No patrz, kurwa, przeszli, no bez problemu.
Kurwa, poczekaj, poczekaj.
Ktoś jeszcze idzie?
Nie.
<coughs>
Przecież płytko jest.
Teraz będę napierdalał króliki.
Tak, Adrian, nie widać cię. Hardcore, kurwa.
Chuj, karabin do góry, kurwa. Jak wpada to...
Nie popsuj, kurwa, bo to na gwarancji nie będzie.
A jeszcze pod obstrzałem będziecie przechodzić.
Pierdalaj.
Wiesz co, czym się bardziej boisz, tym gorzej. Musi najlepiej, jak jesteś w ruchu.
Ja wiem, tylko czekam aż przejdzie.
Najlepiej iść do przodu, ej. A weź se trochę tak nogi rozłóż, nie?
Jak kaczka, no.
No. Kurwa, jak po deptaku, nie?
Ale chyba byście musieli na prawo najpierw iść.
Na lewo.
Kurwa, są zaklinoczki.
O kurwa mać.
Co?
Kurwa, w Feniksie. Gdzie jest to mi napisali na tym?
Gdzie?
Tam jest na tym, kurwa w Feniksie. Na obonie.
Ja wie co? O kurwa.
Nie ma lipy. Ale nagrywam w razie czego. <laughs> Dalej, idź, idź, dalej, dalej.
Dzięki! Ale adrenalina potem.
Adrenalina, kurwa, jest, nie ma lipy.
Replikę cokolwiek, nie wiem.
No patrz, kurwa.
Zajebiście tu się. Chuj, przejdę.
Kurwa,
Yeah. Ważne, żeby to się kurwa nie złamało.
Nagrywać, no. Kurwa!
Co za pokraka, ja pierdolę. Spierdalaj, kurwa.
No, polowa. Ale nie no, to się tak nie upało. Nowa kosztuje z wszystkimi barierami cztery koła.
Ej, tu jest ktoś wysunięty z karabinem czy gałąź tak?
Łukasz, kurwa, nie bacie tam. No i co, o co mi chodzi, kurwa?
Nie skapnął się, ma kulkę śniegu.
O co im w ogóle chodzi w ogóle? Co? O co im chodzi w ogóle?
Nie wiem. Zszedłem.
Nie ma. Weź rzuć kogoś śniegiem, bo się kurwa nic nie dzieje.
Ale w trafienie gałęzi jesteś dobry.
Tak, to się nie gawędzi. Rzuć go.
Dobra, ej! Dobra! Za czym to?
No gramy, gramy!
Gramy!
Gramy, gramy!
Dawaj!